Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest wtorek, piętnastego kwietnia. Dziś Wielki Wtorek, dzień pierwszej klasy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Tematem rozprawki, która jak zawsze jest na końcu programu, jest Wszyscy jej pragną, nie wszyscy wiedzą, czym jest. O trzech sposobach zakłamywania pojęcia miłość. Wpierw jednak zapraszam na sprawki. Niemcy i Kościół. Jak informuje portal katolisch kropka de, władze archidiecezji Fryburga w południowo-zachodnich Niemczech postanowiły umożliwić stosowanie na swoim terytorium tak zwanego genderowego języka. Zgodnie z diecezjalnymi wytycznymi pracownicy kurii zobowiązani będą do stosowania nazw zawodów w sposób niedyskryminujący i, uwaga, w sposób nieutrwalający stereotypów. Przykładowo, zamiast pań sprzątaczek, prace sprzątające wykonywać teraz będzie personel sprzątający. Dodatkowo pracownicy diecezji oraz duszpasterze będą musieli respektować korzystanie w korespondencji z tak zwanej Gendersternchen, czyli gwiazdki genderowej, sygnalizującej, że rodzaj danego wyrazu jest umowny. Zobowiązanie do używania tej gwiazdki ma, zdaniem diecezji, pomóc w kontaktach z młodzieżą lub w ramach wydarzeń poruszających kwestie tak zwanej tożsamości płciowej. Tymczasem kapitulacja w sferze języka jest kapitulacją w sferze idei i wartości, ale tę Kościół w Niemczech niestety złożył już dawno. Hiszpania i Kościół. Na początku kwietnia na portalu Religion Digital ukazał się wywiad z panią Carmen Peną, wykładowcą prawa kanonicznego na papieskim Uniwersytecie Comillas w Madrycie oraz prezesem Hiszpańskiego Stowarzyszenia Kanonistów. W rozmowie z dziennikarzem pani profesor odniosła się do niedawnej decyzji papieża Franciszka, który nominował dwie zakonnice na wysokie urzędy w Watykanie. Zdaniem pani Peny w Kościele powinna rozpocząć się dyskusja nad otwarciem możliwości ustanowienia świeckich mężczyzn i kobiet kardynałami. Dzięki temu kobiety mogłyby pełnić funkcję między innymi nuncjuszów apostolskich, co byłoby również elementem walki z tak zwanym klerykalizmem. Kobieta zapytana o prerogatywy kardynałów w wyborze papieża powiedziała, że kobiety, które zostałyby kardynałami, nie uczestniczyłyby w konklawe. W wywiadzie czytamy: Główna przeszkoda leży w roli kardynałów w wyborze nowego papieża w konklawe. Chociaż ta rola jest bardzo ważna, nie jest ona ani jedyną, ani tą, która uzasadnia ustanowienie kogoś kardynałem. Wygląda więc na to, że pani profesor jest w swych poglądach dość umiarkowana. Kobiety kardynałami, ale przynajmniej na razie bez udziału w konklawe. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych lub jak dziś informacji o danym święcie dawka. Dziś Wielki Wtorek. Jest to dzień, w którym zgodnie z wczesnochrześcijańską tradycją tak zwanych kościołów stacyjnych nawiedza się Kościół ku czci świętej Pryski. Tradycja przekazuje nam, że za czasów apostolskich w miejscu tym stał dom, w którym święty Marek Ewangelista usłyszał od świętego Piotra historię męki pańskiej. To właśnie przekaz pasji według świętego Marka odczytywany jest w wielkowtorkowej Ewangelii. Epistoła przeznaczona na dziś jest wyjątkiem z proroctwa Jeremiasza, przepowiadającym zamiar zabicia Chrystusa Pana, na który Zbawiciel dobrowolnie się zgodził. Zgodnie z tradycyjnym przekazem, tego dnia Pan Jezus prowadził żarliwe dyskusje z elitami panów na literkę Z z kropką. Zapowiedział zniszczenie Jerozolimy, swoje chwalebne powtórne przyjście na ziemię, a także wygłosił przypowieści o roztropnym włodarzu oraz o głupich i mądrych pannach. Wielki Wtorek uczniowie ujrzeli również przeklęte przez Zbawiciela drzewo figowe i usłyszeli od niego zapowiedź zdrady Judasza, a także zaparcia się świętego Piotra. Szwecja. Jak informuje portal P C H dwadzieścia cztery kropka P L, na początku kwietnia weszły w życie nowe przepisy dotyczące przebywających w Szwecji imigrantów. Na ich mocy niecałe pięć tysięcy przybyszów, którym odmówiono azylu, będzie musiało opuścić Szwecję. Dotychczasowy porządek prawny nie nakazywał deportacji cudzoziemców, którzy przedostali się do kraju nielegalnie i nie udowodnili, że powinni otrzymać azyl. Minister do spraw migracji pan Johan Forssell z rządzącej, umiarkowanej partii Szwecji odniósł się do nowych przepisów w sposób następujący. W ten sposób zwiększymy liczbę deportacji, a także będziemy przeciwdziałali oszustwom i nadużywaniu systemu migracyjnego. Polityk zapowiedział również kolejną nowelizację przepisów migracyjnych, która ma wejść w życie w połowie roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Według rządowych planów przedostający się do Szwecji przybysze będą prześwietlani pod kątem prowadzenia się we właściwy sposób, by przeciwdziałać legalizacji pobytu w kraju potencjalnych przestępców.
To była sprawka czwarta, a po niej reklama. Uwagi warta. Pani Feliksa Eger to wybitna polska pisarka żyjąca w latach tysiąc osiemset trzydzieści siedem do tysiąc dziewięćset osiem. Jej prace, zwłaszcza z zakresu tajnych stowarzyszeń, polecał święty biskup Józef Sebastian Pelczar. Autorka polecanych już w sprawkach czytań religijno-moralnych zauważyła, że zarzuty wobec religii katolickiej bardzo często wynikają z jej nieznajomości. Świadoma zaniedbań swojego pokolenia w kwestii nauki religii i zatroskana o losy przyszłych pokoleń, które z powodu braku wiedzy o wierze katolickiej coraz bardziej podlegają zepsuciu moralnemu, napisała dzieło o potężnej wartości apologetycznej, czyli Katechizm dogmatyczno-historyczny. To posiadająca aprobatę władz kościelnych, co nie bez znaczenia ówczesnych władz kościelnych, licząca pół tysiąca stron książka, napisana według klasycznego schematu pytanie-odpowiedź, z dodatkiem trzeciego elementu wyjaśnienia, w którym znajduje się krótki wykład, o co chodzi w danym punkcie nauki katolickiej, wraz z obaleniem zarzutów pojawiających się wobec konkretnych prawd wiary w ciągu całej historii Kościoła. To sprawia, że katechizm dogmatyczno-historyczny pomaga lepiej zrozumieć i przyswoić prawdy wiary i w ten sposób wyróżnia się na tle innych, również tradycyjnych katechizmów. Ponadto wyjaśnienia pani Felixi Eger są wolne od poprawności politycznej, na przykład w kwestii panów na literkę Z z kropką, i stanowią naprawdę dobrą odtrutkę na pseudoteologiczną poezję modernistów. Link do zakupu tej ekskluzywnie wydanej książki w twardej oprawie ze złoceniami i materiałową zakładką, doskonale nadający się na przykład na prezent, znajdziesz, mój drogi słuchaczu, na samej górze opisu tego odcinka. Redakcja Sprawek Okiem Katolika gorąco poleca. Stany Zjednoczone. Pod koniec marca Federalna Komisja Łączności wszczęła dochodzenie przeciw wytwórni filmów Disney. Amerykańscy urzędnicy zamierzają zbadać działania Disneya pod kątem promowania genderyzmu względem dzieci oraz usprawiedliwiania rasizmu wymierzonego w białych. Przewodniczący komisji, pan Brendan Carr, który przed kilkoma laty zasłynął ze sprzeciwu wobec prób uniemożliwienia zakupu Twittera przez pana Elona Muska, wystosował do Disneya list, w którym wyraził obawy odnośnie akcentowania tak zwanej różnorodności w sposób niezgodny z obowiązującymi przepisami. W liście czytamy: Chcę ustalić, czy działania Disneya, trwające lub niedawno zakończone, były przez cały czas zgodne z obowiązującymi przepisami. Musimy mieć pewność, że Disney zakończy wszelkie dyskryminujące inicjatywy w treści swoich produkcji, a nie tylko w ich nazwie.
Ponownie Stany Zjednoczone. Jak informuje nieoceniony portal LifeSiteNews kropka com, przed kilkoma tygodniami sąd apelacyjny w stanie Idaho wysłuchał skargi złożonej przez członków grupy Świątynia Szatana. Sataniści zaskarżyli obowiązujące w Idaho prawo do składania ofiar Molochowi, które dopuszcza zabicie dziecka jedynie w przypadku zagrożenia życia matki lub poczęcia w wyniku zgwałcenia. Zdaniem panów satanistów stanowe prawo uniemożliwia wykonywanie zainteresowanym tak zwanych rytuałów, których celem jest pozbycie się poczucia winy, wstydu i cierpień psychicznych. Owym rytuałem jest oczywiście złożenie dziecka w ofierze Molochowi. Świątynia Szatana reprezentuje w sądzie jedną z klinik molochowych o przewrotnej nazwie Satanistyczna Klinika Molochowa imienia matki Samuela Alito. Pan Samuel Alito jest sędzią Sądu Najwyższego Stanów Zjednoczonych oraz zadeklarowanym obrońcą życia poczętego. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka. Kardynał Piotr Gaspari. Katechizm dla osób dorosłych, które pragną zdobyć pełniejszą znajomość nauki katolickiej. Rozdział trzeci. O składzie apostolskim. Dlaczego to zestawienie prawd wiary nazywa się składem apostolskim? To zestawienie prawd wiary dlatego nazywa się składem apostolskim, ponieważ zawiera streszczenie głównych prawd przekazanych przez apostołów i od najdawniejszych czasów było w użyciu jako hasło chrześcijan. Co jest zawarte w dwunastu artykułach składu apostolskiego? W dwunastu artykułach składu apostolskiego zawarta jest tajemnica jednego Boga w trzech osobach różniących się między sobą rzeczowo, czyli w Ojcu, Synu i Duchu Świętym, razem z czynnościami, które z pewnego osobliwego powodu przypisuje się poszczególnym osobom. Jak nauka tej tajemnicy jest w składzie apostolskim rozłożona? W składzie apostolskim nauka tej tajemnicy jest rozłożona na trzy główne części, w ten sposób, że w pierwszej zachodzi mowa o pierwszej osobie natury boskiej i o dziele stworzenia, w drugiej o drugiej osobie i o dziele ludzkiego odkupienia, w trzeciej o trzeciej osobie i o dziele naszego uświęcenia, które się teraz rozpoczęło przez łaskę, a w przyszłości ma się dokonać przez chwałę.
Część pierwsza. O pierwszym artykule składu apostolskiego, w którym podana jest nauka o pierwszej osobie Trójcy Przenajświętszej i o dziele stworzenia. Artykuł pierwszy. O Bogu jedynym i troistym. Co oznacza słowo wierzę? Słowo wierzę oznacza to samo, co dla powagi Boga objawiającego mocno przystaje na prawdy zawarte w składzie apostolskim. Co oznaczają słowa wierzę w Boga? Słowa wierzę w Boga oznaczają to samo, co mocno wierzę, że Bóg jest i do Niego dążę jako do najwyższego i najdoskonalszego dobra i celu ostatecznego. Co rozumiesz przez słowo Bóg? Przez słowo Bóg rozumiem ducha najczystszego, czyli byt duchowy, zupełnie prosty i niezmienny, co do rozumu i woli oraz wszelkiej doskonałości nieskończonego, w sobie i ze siebie najszczęśliwszego. Które są główne doskonałości, czyli przymioty boskie? Główne doskonałości, czyli przymioty boskie, są następujące. Bóg jest wieczny, bo nie ma ani mieć nie może początku, ni końca, ni następstwa. Bóg jest wszystko wiedzący, bo wszystko dobrze zna, także to, co będzie w przyszłości mocą wolnych czynów ludzkich, a nawet uczucia serca i ukryte myśli. Bóg jest niezmierzony, bo jest w niebie, na ziemi i na wszystkich miejscach, które są i być mogą. Bóg jest sprawiedliwy, bo oddaje każdemu według jego zasług, w tym lub z pewnością w przyszłym życiu. Bóg jest dobry, bo nieskończoną dobrocią, mocą i mądrością wszystko stworzył, utrzymuje i rządzi wszystkim. Dobra, których używamy, pochodzą od Niego. Wysłuchuje łaskawie prośby błagających. Bóg jest miłosierny, bo chcąc, żeby się wszyscy ludzie zbawili, odkupił ich z niewoli szatana. Każdemu daje środki potrzebne do zbawienia i nie chce śmierci grzesznika, lecz aby się nawrócił i żył. Czy Bóg jest różny od świata? Od tego miejsca zaczniemy, mój drogi słuchaczu, jutro.
Palestyna. W środę drugiego kwietnia odbyła się konferencja prasowa sekretarza generalnego Organizacji Narodów Zjednoczonych, pana Antonio Guterresa, w sprawie sytuacji w strefie Gazy. osiemnastego marca zakończyło się czasowe zawieszenie broni pomiędzy Palestyńczykami a panami na literkę Z z kropką. Według danych O N Z w ciągu zaledwie dwóch tygodni śmierć poniosło ponad tysiąc osób. Zdaniem rzecznika O N Z, pana Stefana Dujarrika, brutalne ataki agresora, czyli państwa położonego w Palestynie, w ciągu kilku dni zmusiły sto tysięcy Palestyńczyków do ucieczki z miasta Rafah. Pan rzecznik powiedział: jesteśmy zszokowani atakiem z dwudziestego trzeciego marca panów na literkę Z z kropką na konwój, w wyniku którego zginęło piętnastu pracowników medycznych i socjalnych. Władze O N Z, w tym pan Guterres, po raz kolejny potępiły działania państwa położonego w Palestynie, codziennie przynoszące śmierć kolejnych cywili, w tym kobiet i dzieci. Polska. W poniedziałek trzydziestego pierwszego marca minister edukacji narodowej pani Barbara Nowacka odniosła się w czasie konferencji prasowej do najnowszego projektu ustawy autorstwa Stowarzyszenia Katechetów Świeckich. Na mocy projektu w szkołach i przedszkolach utrzymane zostałyby dwie godziny katechezy lub lekcji etyki, a przedmioty te stałyby się, wedle wyboru rodziców ucznia, obowiązkowe. Lewicowa pani polityk jednoznacznie odrzuciła zaproponowane zmiany, przypominając, że rząd podejmuje działania, by ograniczyć katechezę w szkołach. Pani minister zgodziła się natomiast, że mniejsza liczba godzin szkolnej katechezy oznacza problemy zawodowe dla świeckich katechetów, dlatego po raz kolejny zaproponowała im prowadzenie zajęć z tak zwanej edukacji zdrowotnej. Pani Nowacka powiedziała: Ministerstwo Edukacji Narodowej przygotowało jedenaście bezpłatnych kursów w ramach edukacji zdrowotnej. Również katecheci mają możliwość zdobycia dodatkowych kompetencji. Mój drogi słuchaczu, naprawdę wiele wskazuje na to, że nieobowiązkowość tej przepełnionej ideologią neomarksistowską edukacji zdrowotnej jest jedynie ze strony uśmiechniętej koalicji manewrem przeczekującym do czasu po wyborach. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Podobnie jak w Kościele następuje konsekwentne zakłamywanie wszystkich ważnych słów, jak na przykład miłosierdzie czy nawracanie. Tak samo w świecie naprawdę wielkie postępy poczyniono, by nikt już niemal nie wiedział, czym jest miłość. Słowo to jest zakłamywane na wiele sposobów, ja wymienię trzy. Pierwszy to pomieszanie miłości ze zmysłowym poszukiwaniem zaspokojenia zmysłowości. Oznacza to pomylenie kochania osoby z użyciem osoby.
Drugi, gdy już nawet ktoś podniesie wzrok ponad zmysły i zechce kochać osobę, a nie jej używać, polega na zanegowaniu celnego spostrzeżenia pana Antoine'a de Saint-Exupéry, który napisał, że miłość polega na wspólnym patrzeniu w tym samym kierunku, a nie na patrzeniu na siebie wzajemnie, które również można by nazwać użyciem drugiej osoby do zaspokojenia siebie. Trzeci sposób to pomylenie miłości z uczuciem. Najpierw przekłamanie pierwsze, w którym miłość to zmysły. Niezliczone piosenki, teledyski, filmy i seriale, za którymi zwykle stoi kapitał talmudyczny. Od naprawdę najmłodszych lat mieszają w głowie nienasycone poszukiwanie zaspokojenia zmysłowości, bezwstydnie nazywając miłością. Jest to nie tylko zmylenie odbiorcy, ale również czynienie go z czasem do miłości niezdolnym. Dlaczego? Bo miłość jest poświęceniem, dawaniem siebie, wykraczaniem poza samego siebie. Podczas gdy człowiek wciągnięty w piekielną spiralę jałowych prób zaspokojenia samego siebie przestaje być zdolny do zapominania o sobie i dawania siebie innym. Pościg za rozkoszami, dodajmy pościg zupełnie daremny, nie tylko uniemożliwia kochanie, ale również, o zgrozo, szczęście, co powoduje istnie przerażające błędne koło. Szczęście ucieka w miarę jak mnoży się przyjemności. Nieszczęśliwy człowiek zaczyna zatem nerwowo szukać swojego szczęścia. Jak? Zwielokrotniając przyjemności. Staje się niewolnikiem swoich własnych zmysłów, ogłupiałym, wyjałowionym, spragnionym, niezdolnym do dążenia do czegokolwiek, co znajduje się poza nim. A poza nim są zarówno szczęście, jak i miłość. Trzeba podjąć wysiłki, by przywrócić słowu miłość jego właściwe znaczenie i szlachetność, ponieważ człowiek pozbawiony miłości nie tylko nigdy nie zazna szczęścia, ale przede wszystkim jak ma on wypełniać cel swojego istnienia, czyli miłowanie Boga. Przekłamanie drugie to patrzenie na siebie nawzajem, zamiast patrzenia w tym samym kierunku. Podczas gdy przekłamanie pierwsze częściej dotyka mężczyzn, to na przekłamanie drugie najczęściej nabierają się kobiety. Chcę, by on mnie kochał, oznacza wtedy chcę, by patrzył na mnie, skupiał się na mnie i świata poza mną nie widział. To jest dziecinne i jałowe. Dojrzałe pragnienie to chcę, by mnie kochał, a więc poświęcał się dla mnie, czyli dla naszego wspólnego dzieła, jakim jest nasza rodzina. To nie jest to samo. Wreszcie przekłamanie trzecie. Pomylenie miłości z uczuciami. Człowiek zdolny jest do miłości dzięki przymiotom duchowym.
Miłość polega na używaniu woli w poszukiwaniu dobra osoby ukochanej, a dobro to wskazuje nam nasz intelekt. Fundamentem miłości jest ofiara. Miłość jest poświęceniem się dla osoby umiłowanej, niezależnie czy w danej chwili czujemy motyle w brzuchu, czy też relacja wydaje nam się zanurzona w zupełnej beznadziei. W obu przypadkach osoba kochająca zachowuje się i postępuje w sposób zwiększający dobro osoby kochanej. Niezrozumienie tego i łączenie miłości z uczuciem, które wtłoczył w umysły świata postchrześcijańskiego nieograniczony kapitał talmudyczny, jest źródłem wielu nieszczęść i nędzy. Gdy zanika ofiara z siebie, zanika również to, czego wszyscy przecież pragną, czyli sama miłość. Miłość jest naturalną potrzebą człowieka. Jednak tak zwany współczesny człowiek przestał w ogóle rozumieć, czym miłość jest. Bardzo chce on zaspokoić tę potrzebę, jednocześnie idąc z duchem czasu, który jako niemodne odrzucił wszelkie wyrzeczenia. A miłość bez wyrzeczenia to jest koncept tak samo absurdalny jak rzeka bez wody. Pomyślmy, w jak niewesołej sytuacji jest dzisiaj człowiek. Nauczono go zmysłowości, pomieszano mu pojęcia. A przecież koniec końców jest to tak samo człowiek jak w każdym innym punkcie historii. Tak zwany współczesny człowiek również żyje jedynie o tyle, o ile kocha, a kocha o tyle, o ile daje siebie bez zastrzeżeń. Czy zgodzisz się ze mną, mój drogi słuchaczu, że tak zwany współczesny człowiek nie ma łatwo? Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz. Wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej siedmiowyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć pracę zespołu Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo dziękuję i z radością przypominam, że w tę niedzielę, niedzielę wielkanocną, zostanie odprawiona kolejna już msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich wspierających nas finansowo. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do przeczytania na w w w kropka sprawki kropka p l i do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.